Siema widzowie, w tym odcinku dołączyłem na all smp, czyli serwer z mechaniką Lifesteal połączony z Drop SMP. Raczej nie muszę wam tego przedstawiać. A jak nie, to zobaczcie sobie sami na YouTubie. Dobra, szkoda, że trochę wbiłem po starcie. Ej! O, Susfiona! Siema, Susfiona! Jestem nad tobą, Susfiona.
Ale co do mnie? Co? Co ja?
Siema, jestem nad tobą, w sensie.
Rinder!
Gdzie?
Tam jest.
O, siema.
Tu, siema.
No widzisz mnie? O, patrz, jestem Dream.
Widzę cię.
Jestem Dream.
To nie było.
Dla mnie nadal jesteś Rinderem.
Dziwne.
Tak, dla mnie też.
Jak dołączyć, wbijasz do Discorda, to jest przypięty, piszesz podanie na...
Bo jest skin rysowy. Ile osób jest? Nie spodziewałem się tyle osób na starcie.
Dużo jest, dużo jest. No, piszesz na podania i ja ci będę sprawdzał.
A Tisek, gdzie ty?
Ja,
Na klany SMP już tyle było.
Chodź, zobacz. Frytek, frytek, frytek!
To.
nie ma cheatów, słuchajcie, nie cheatujemy, dam regulamin serwera może.
Kim jest? A można chociaż X-Ray? No właśnie, kuźwa.
Nie, nic nie można.
POW, Anarchia SMP Junior.
Ja wam nie pokazuję tego jak coś na odcinku.
<laughs>
I będę to zamazywać, albo nie pokażę tego, bo mam family friendly content.
Nagrywasz odcinek?
Zernos na razie tak, jak serwer się wybije i dużo zarobimy, to będzie lepszy
No, no trzeba.
O kurczę,
hosting.
Dobra, czekajcie, muszę
jakiś mój anty-cheat się włączył. Dominujemy serwa, co nie?
Marcin, Marcin! Marcin mnie chce chyba bić.
Idę do Susfiony.
Mówisz mu, że my mamy soja.
Marcin zabił Dragona!
Siema. Siema. Halo, widzisz mnie?
No widzę. Tak, widzę cię, ale czekaj, bo muszę coś zmienić, bo nic tu nie widzę.
Dragon, Marcin, daj serca.
Nie ma dla ciebie dwa serca.
A, dał mi serce.
A,
No, nie, Dragon, nie bij go!
Ja to mam 10 serc XD.
dobra, jestem tu.
Biedaki. Biedaki na starcie. A ja po starcie mam nadal 10 serc.
Ej, 30 na 330, chodźcie do mnie. Halo.
Zaraz.
30 na 330.
Siema.
Ale o co chodzi?
Siema.
Rzucą po itemy.
A my mamy soja! Marcin! Marcin mnie bije. No, powiedz mu ktoś, żeby mnie nie bił. On mnie... No i Marcin mnie zabił. A my mamy...
No on taki jest właśnie.
No to powiedzcie mu.
Ale bo on nie wie, z kim on ma soja.
Dodajcie go na ten
Wie.
To dajcie go.
Ja go dodam.
Maciszku. Witam.
Masz złoto.
Masz jedzonko? Je, 10 serc.
No nie, to co?
Gdzie jesteś?
No Marcin ukradł mi. Boże.
No ten Marcin...
Dropa, dropa. Daj dropa, daj dropa, daj dropa, daj dropa.
Ja nie... Ja chyba go zabiję za chwilę.
Daj, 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 daj dropa.
Ej, bo Summer Borys nie może wbić, a ja go odrodziłem.
To nie wiem czemu.
Ale przecież, ej, ale ty jesteś na serwie.
No jest.
Jest Summer Borys.
Na tabie.
Ej, a czemu Summer Borys napisał, że ma 13 lat?
Nie wiem, dlatego właśnie tego na początek nie dawałem mu. Tak, każdemu dam, słuchajcie.
8.
Dobra, czyli tak masz jeszcze jedno.
Dominujemy serwer. Ej, da ktoś serce? Znaczy, no!
Ej, nasz sojusznik jest Marcin!
Pan Juli... Ej, Dragon, pomóż! Dragon!
Marcin!
No nie bijcie się!
Dragon, pomocy!
Dobra, chodźcie, uciekamy, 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 jedziemy dalej.
Lecę do Susfiony.
A, Marcin!
Susfiona, pomóż!
Marcin mnie bije!
A mnie pan Julian! I co?
Zostaw!
Chciałem ci pomóc, tylko że nie mam problem.
Marcin! Co? O co chodzi dla Marcina?
No, nie, nie, ja ginę.
Siema, dzięki za kordy, spoko, my uciekamy.
Na początek miał ADHD, teraz bije wszystkich.
Pomóż! Mam jedno serce. Uciekam.
Chodźcie, biegnijcie za mną, biegnijcie za mną.
Ja nie mogę, bo mam jedno serce i uciekam od tego gościa.
Ja gonię pana Juliana.
No, dzięki.
O, dobrze, ale się...
Dzięki, że mi pomogłeś.
Nie no!
No, chyba ja nie chcę mieć z tym Marcinem soja.
Ej, ja muszę zjeść mej.
Nie no, według mnie Marcin psuje ten serwer.
Czekaj.
Nie, tak można!
No to ci...
Tylko że on cały czas zabija każdego, co sekundę dosłownie.
To jest SMP.
No ale tak można.
No tak, bo to jest SMP.
Mam emblema z insygnią odrodzenia. Mam insygnię odrodzenia!
To daj mi!
<gasps> Mam insygnię odrodzenia, każdą statystykę o 100%.
A ja mogę?
To 100%. Ja mam, wiesz jaki mam mala?
80, 70, 80.
O, Rinder.
Ja mam 90%. Gdzie?
Rinder Dream.
Ale mnie nie bij, bo ja mam...
Rinder.
Jak coś, ja mam jedno serce.
Siema, Kapi.
Teraz. Tak.
Dobrze, mam wszystkie statystyki na stówkę, lecimy.
Czemu Marcin się tak na mnie wziął?
Ja się boję, że nie mogę.
Pomogę ci zabić tą świnię. Masz.
Dzięki.
O nie, szkielet! Mam jedno serce, no.
Oj.
Siema w tej.
Weź moje ity.
Nie.
Weź moje itemy. Weź moje itemy.
Wziąłem. Jak to?
Matiszek nie ma.
Warpnął.
Ej, Dragon, czekaj, czekaj, czekaj. Bić. Masz już jakieś toolsy, bo mogę ci dać.
Ale mnie spawn killowanie, bo bym nie wyszedł.
Ej, Dragon, my mamy soja. Ej, Dragon mnie zabija. Mam łódkę na szczęście.
Dragon, czemu go zabijasz?
Mam łódkę, mam łódkę, spokojnie.
Dragon, zostaw go.
<laughs> Dragon bez przesady, mam łódkę.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs>
Ja płynę na jakieś kordy i tam zrobię jakąś bazę.
Ja ci dałem itemki, a ty mnie zabijasz. O nie. Dragon. Nierozumne cię. Myślałem, że mi się lubimy.
Gdzie moja siekiera?
Dobra. Dragon, myślę, że już mnie nie namierzysz, nie?
Nie, bo cię właśnie zgubiłem.
A, to dobrze. To nie idź na koniec wody, okej? Bo ja wcale tam nie... Mam Endermana na szczęście, więc jak go zabiję, to wiesz, mogę od ciebie uciec szybko. Chodź, Enderman. To nie... Jak Enderman SMP? Nic, nic. Żaden. Wcale nie mam tam bana za nic.
Masz tam bana za to, że...
Nic nie mów na odcinku. To ma być na osobny odcinek, mówię.
Ale ja to wytnę przecież. Ty też to możesz wyciąć.
No tak. Ale nie muszę. A Enderman mnie jeden raz zabił w... Nie no. Trochę... Ja go ledwo biję, tego Endermana, bo się boję, że mnie uderzy w łódce. Mam perłę! Ej, ale... Czemu nasz team nas bije? Tego nie rozumiem. Nawet...
Matiszek zabił ochroniarza.
To dobrze czy źle?
To dobrze.
Dobra. Dobra, 18 żelaza. A ile potrzeba na seta żelaza? Chyba 24.
Nie wiem.
Ja nie patrzę teraz. No to słabo.
Myślę, że sobie 305.
Ja będę na drzewie się kryć ogólnie, bo boję się mobów. O i pierwszy zombie. Ale w nocy mało jest tego jedzenia. Ja chyba wrócę na serwer, jak będzie rano. Albo lecę łódką, nie wiem. Nie, ja lecę łódką jednak. To lepszy. Bo tam nie ma żadnych mobów. No, ja nie mogę, ta łódka doprowadzi do cave'a. No i creeper. Świnia, świnia. Świnia obok creepera. Ja nie mogę zginąć właśnie, mam 16 żelaza.
Dobra. O, mam.
Dobra, kraftujemy. Dobra, kilof teraz też potrzebuję. I teraz zakończymy ten odcinek. Jak wam się podobało, to dajcie łapkę i subika. No.